Basen zaczął nas nagle wciągać. Jakby miał dosyć tych krzyków. I tak wciągał i wciągał, aż znaleźliśmy się na samym dnie. Ojej, gdzie jesteśmy?
A, a, raczej kto nas tak urządził? Niesamowite rzeczy, co się dzieje!
Ale macie płetwy!
Wyglądasz cudnie!
Dziewczyny! Ja cię kręcę!
Ej, no co to ma być? Ryba kot?
Miau! Zrobili ze mnie filet!
To jakiś kompletny koszmar! Laguna, weź coś zrób!
Ale co ja mogę zrobić? Co? Jakie słodkie, maluśkie bulgotki!
Wow, co to za dziwa!
No przecież dziwo stworki! Ojej! No cześć, maluszki!
Hej, chyba chcą nam coś pokazać.
Tyle, tyle wody! Chyba dostaję hydrofobii! Ja nie chcę być rybą! Laguna! Zabierz mnie do domu miautychmiast!
O.